Siema, tutaj prezydent. Dzisiaj jest 31 października, czyli Halloween, pogańskie święto obchodzone tradycyjnie w krajach anglosaskich, które zdobyło popularność w reszcie Europy. Ale nasz kato-judaistyczny rząd sobie wymyślił, że będzie wszystkich, którzy się przebierają za potwory, karał co najmniej 15 dniami pozbawienia wolności. Co najmniej, nie co najwyżej, kurwa. To trzeba być dopiero potworem, co? Żeby pozbawiać dzieci przyjemności przebierania się za potworki i żebrania od sąsiadów cukierków. Ale mam dla was również dobrą wiadomość. Przez pozostałe 364 dni można się przebierać za co się tylko chce. Więc w ramach ekumenizmu kulturowego jutro na Wszystkich Świętych błagam was, wszyscy przyjdźcie przebrani za potwory. Przepraszam, że mnie tak długo nie było w internetach. Komórkę miałem zalaną, zalałem sobie na początku października. Chciałem ją naprawić w serwisie, ale nie udało się reanimować trupa, więc dlatego musiałem sobie w Lombardzie kupić za 9 dych komórkę marki Kyga und Matz. Trochę jest powolna, ale tak poza tym spoko. I z tej komórki właśnie teraz nagrywam ten filmik i teraz obiecuję, że będę z wami na bieżąco. Tych spraw się troszeczkę nabrało, więc zrobimy sobie taki dzisiaj bloczek dziennikarski. Słyszeliście, że Unia z Niemcami na czele nie potrafi się dogadać z Rosją w kwestiach formalnych dotyczących Nord Stream 2? Prace zostały wstrzymane. Na RTR o tym ciągle trąbią, że Unia i Niemcy po prostu wymagają za dużo, że chcą za mało Rosjanom zapłacić, więc dlatego Rosja mówi wyjebane. Zresztą też na RTR-ze też pokazano, że Niemcy podobno robią kampanie właśnie społeczne szczujące na Rosjan, że jacy oni są źli, że po prostu przez to, że Rosjanie nie chcą dalej budować Nord Stream 2, to skazują Niemców oraz całą Unię na, znaczy starą Unię, na zamarznięcie zimą. Właśnie była taka reklama, że ludzie siedzą w domach w kurtkach i cała klatka się schodzi, żeby razem wspólnie marznąć. Bo Niemcy są tacy dumni, że nie będą płacić więcej Polsce i Białorusi za tranzyt. Czwarta gospodarka świata, kurwa, przecież oni mają tyle pieniędzy, że mogliby sobie pozwolić na tranzyt przez wszystkie kraje świata. I tak by zbytnio na tym nie stracili. Ale nie, nie dadzą Polakom zarobić. No ale muszą, bo prace zostały wstrzymane. Więc to jest dla nas Polaków dobra wiadomość, że dalej będziemy zarabiali na Niemcach z powodu tranzytu gazu z Rosji. Druga sprawa. Na 16 i 17 października byłem pierwszy raz na zajęciach na uczelni, spotkałem się ze swoimi kolegami i koleżankami. Miałem okazję pochodzić po budynku i przykuł moją uwagę jeden plakat dotyczący feminazistowskiej akcji wspierania kobiet w ubóstwie menstruacyjnym. One uważają, że powinny te różowe paczki z podpaskami być w każdym budynku użytku publicznego oraz w każdym miejscu pracy, gdzie są kobiety. Kurwa, przecież paczka podpasek marki Bella kosztuje 3 zł. To jest wydatek miesięczny, bo przecież miesiączka, jak sama nazwa wskazuje, kobieta ma tylko raz w miesiącu. No tam przez 5 dni, ale cykl jest jednorazowy miesięcznie. No niektóre kobiety bardziej kłamią, więc dokupują jeszcze drugą. No to 6 zł miesięcznie to jest majątek!
Zresztą nawet podszyłem się na Instagramie pod swoją koleżankę z Warszawy, mam konto, nazywa się Fanka Metaliki i używam go, żeby dyskutować z swoimi nazistkami na różne tematy i właśnie z jedną z nich dałem się na temat właśnie tej akcji. I właśnie ona powiedziała, że bardzo by się przydała jej taka paczka podpasek pracy, ponieważ ona czasami zapomina wziąć z domu. Kurwa! One chcą, żeby podatnicy składali się na podpaski dla kobiet tylko dlatego, że one są nieogarnięte? To jest broszka dla prywatnych fundacji charytatywnych pomagających kobietom, żeby zapewnić podpaski tym, co naprawdę ich potrzebują, pod tytułem domy samotnych matek oraz domy dziecka, bo akurat na te instytucje państwo skąpi groszem. I właśnie, co do pomagania kobietom. Jest taka akcja w Rossmannie, reklamowana, nazywa się Pomagajmy jak umiemy kobietom. A mianowicie, tym, co zaczynają dorosłe życie po domach dziecka, samotnym nastoletnim matkom, ofiarom przemocy domowej oraz opiekunkom osób z niepełnosprawnościami. Trzeba mieć po prostu aplikację Rossmann, tak jak jest aplikacja Żabki, że po prostu trzeba za zakupy zeskanować właśnie w ramach tej aplikacji i wtedy pieniądze wydane właśnie za zakupy w Rossmannie, część z nich właśnie trafi do fundacji, które mogłyby takim kobietom pomagać. Na przykład Fundację Małych Stópek. Więc zachęcam bardzo serdecznie do, wiecie, tej aplikacji i pomocy potrzebującym kobietom. I nie tylko. Jest jeszcze jedna sprawa. Moja znajoma pochwaliła mi się, że kryminalne weszły jej na kwadrat, skuły ją i chciały ją zawieźć na Kurkową na 24 dni, ponieważ nie zapłaciła mandatu 600 zł za sikanie w parku, wypicie piwa, którego de facto nie wypiła, sikała po prostu tam, gdzie były puszki i policjanci jej to przypisali, oraz jak dyskutowała z policjantami, to pierdała, więc uznali to za nieznieważenie funkcjonariusza. Dobre, co? Kryminalni, którzy zajmują się sprawami zabójstw, teraz egzekwują taki pierdol. Jeszcze rozumiem, jakby prewencja weszła, ale to jest w ogóle i tak niedorzeczne, że państwo wsadza ludzi za takie rzeczy, które nie powinny w ogóle być brane pod mandat. Nawet gdyby to piwo wypiła, no to krzywdę komuś tym zrobiła? Dajcie ludzie spokój. No i takie dwie najbardziej pierdołowate sprawy. Pamiętacie, jak była dyskusja w internecie, który zespół jest, który wykonawca jest bardziej popularny, Bayer Full czy Kazik? TVP sobie samo odpowiedziało na pytanie. <clears throat> Kiedy w jednym z odcinków Vabanku w drugiej rundzie była kategoria haseł Kazik Staszewski. <laughs> I jeszcze jedno. Zanim znalazłem pracę pomocnika budowlanego, ponieważ teraz pracuję w Kołobrzegu jako pomocnik budowlany, próbowałem się zatrudnić w sklepie. No i jak się domyślacie, wiecie pewnie o tym, że jak chcecie pracować w sklepie, to musicie CV napisać. Ja tutaj czegoś nie rozumiem. Pracy budowlańca, która wymaga jakichś umiejętności manualnych, kwalifikacji typu jakiejś kwalifikacji. Jak dzwonię do typa, żeby się zatrudnić, to on mówi, proszę jutro przyjechać do Kołobrzegu. Bez żadnej rozmowy kwalifikacyjnej, bez jakichś CV, listy motywacyjnych i żadnych pierdół. A w sklepie, która nie wymaga totalnie żadnych kwalifikacji, że po prostu jedyne co musisz robić to układać rzeczy na półce i obsługiwać kasę fiskalną, to wielce CV trzeba się rozpisywać, ponieważ dla każdego praca w sklepie jest lotem marzeń, kurwa. Jeśli którykolwiek kierownik sklepu mnie teraz słucha, to powiem mu jedno, ogarnij się, typie. Bo CV obecnie to, za CV to obecnie trzeba zapłacić. Więc już nie rób tym biednym sklepikarzom pod górkę. I to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie.